Witam w takim krótkim odcinku odnośnie kurek. Właśnie przyszedłem po jajeczka. Kurki sobie siedzą. Trochę grzebią, trochę łażą, trochę tam jedzą, o. Trochę się myją. Mamy grudzień, ale kurki jajka niosą. Trochę słabo te jajka teraz, bo jest już zimno, ale, ale jeszcze trochę tych jajek jest. No co ty tam skubiesz? Także na święta coś tam tych jajek będzie od tych kurek. O, może wstanę. Tak przykucnąłem. Mam ich trzydzieści chyba. Tych kureczek. Ale takie te kury szczęśliwe. Ta ładna. Taka pstrokata trochę. Jarzębate. Czerwone. A tu mi się wykluło parę królaków. Może lampę opuszczę, to będzie bardziej widać. O, trochę na dół. O, parę małych szkrabów jest. Tam się chowają w gnieździe. Nawet nie chciałem tych królików mieć, ale samiec miał wypadek przy pracy. Jak, jak wywalałem obornik od nich, wyrzucałem, to doszło do spięcia elektrycznego. No i wyszły, jak wyszły, no, po tym panu te królaczki. Ale już naprawdę miałem nie hodować wcale tych króli na zimę, no ale jak już się trafiło, to oto mam jeszcze jednego pana, o.
I tu jeszcze jest jeden pan, o. Czarek. <laughs> No. Co jest, czarodziej? Co jest? O, i tu jest czarodziej, o. Przyjazny samczyk. Będę chował go do wiosny, bo on nie ma dla niego samicy, bo tu wszystko to jest jego rodzeństwo praktycznie. Znaczy nie rodzeństwo, ta samica jest jego rodzeństwem. No, to tu może też o mordkę wystawił, o. Także taki krótki odcinek. A tu sobie o jedzą. Mają wodę, tam właż, wlazła jedna jajka, tam będzie zaraz niosła. To robiłem im do jajek. Tam z tyłu widać, to tam mało co jajka niosą, nie? Tam wolą tam sobie włazić. Do tej klatki tam u góry i tam wszystko. Jedna na drugą włazi i najlepiej tam jajko im znieść jest. Nie wiem dlaczego, ale w tej kryjówce tam. Może to kura ma to do siebie, żeby właśnie te jajka w kryjówce nieść. I tak to może im najlepiej pasuje i odpowiada. No, także kurki sobie ładnie jedzą. O, jest pasza. Taki krótki odcinek. W sobotni wieczór. No, tak miło przyjść patrzeć na nie. Do następnego. Pozdrawiam.